За окном черемуха колышется.
Tak na deskach zielonogórskiego amfiteatru muzyczną karierę rozpoczynał Mieczysław Szczęśniak. To jedna z wielu gwiazd, dla których Zielona Góra stała się trampoliną do sukcesu.
Pierwsze kroki stawiali Michał Bajor, Mietek Szczęśniak. Teraz właśnie też odkryłem, że tutaj, mając kilkanaście lat, stawiał pierwsze kroki. Ostrowska, Urszula.
Ale Festiwal Piosenki Radzieckiej to nie tylko czas rozkwitu życia towarzyskiego w Zielonej Górze, ale i handlu.
Przy okazji festiwalu można było zrobić zakupy. Pod tym względem też było to atrakcyjne miejsce i wydarzenie dla mieszkańców, którzy wybierali się na zakupy i mogli uzupełnić braki towarowe, które już w tamtych czasach były dosyć powszechne.
A powszechne w tym roku w murach o rok młodszego od amfiteatru Zielonogórskiego Ośrodka Kultury będą takie właśnie wspomnienia. Czterdzieste urodziny Zoku między innymi w sentymentalnym nastroju.
Ten cały rok dwa tysiące czternasty podporządkowujemy naszemu jubileuszowi. Będą jubileuszowe gadżety, będą jubileuszowe spotkania i wspomnienia.
Z okazji czterdziestki pojawią się gwiazdy związane z Zokiem przed laty, które pamiętają jeszcze te panie.
To będą również gwiazdy ogromnego formatu i chociażby pani Irena Santor, która jakby rozpoczyna to nasze jubileuszowanie i świętowanie.
Zok to również młoda energia, czyli aktorka Sandra Staniszewska, która pierwsze kroki stawiała w tutejszym kółku teatralnym, a wkrótce zobaczymy ją w ekranizacji Kamieni na szaniec.
Sandra jest teraz gwiazdą, natomiast pamiętam, że my ją nazwaliśmy u siebie w grupie Gwiazda i tak już zostało, więc to chyba było jej pisane.
A już w najbliższy piątek gwiazdować będzie kolejny zielonogórski bachusik, który ma nosić jedno z tych imion. Głosowanie trwa.